Myslenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Uwaga, uwaga, wyjazd zastępu numer 3, hełm drzewo grozi zawaleniem na budynek mieszkalny, wyjazd alarmowy.
W lutym można byłoby się spodziewać zamieci śnieżnych i siarczystego mrozu. Tymczasem nad Polskę nadciągnął orkan Sabina, który postawił w nocy na nogi mieszkańców powiatu myślenickiego oraz służby ratunkowe.
Służby ratownicze, czyli jednostki Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczej Straży Pożarnej, wzywane były przede wszystkim do powalonych drzew na jezdnie, na budynki mieszkalne. I takich zdarzeń tutaj w ciągu nocy mieliśmy 6, ale już od godzin rannych, czyli gdzieś mniej więcej od godziny 8 do chwili obecnej jest kolejnych 17 takich zgłoszeń.
Jaką maksymalną siłę ma osiągnąć dzisiaj wiatr?
Maksymalnie w porywach według danych, które otrzymujemy pogodowych, mają być to porywy do 100 km na godzinę, czyli troszeczkę słabsze niż minionej nocy, ale generalnie jeszcze cały dzisiejszy dzień i kolejna noc to będą takie mocne porywy wiatru.
Jak mieszkańcy powiatu myślenickiego powinni się zabezpieczyć przed tym wiatrem?
No na pewno trzeba wszystkie luźne elementy, luźne przedmioty, które znajdują się wokół budynków, zabezpieczyć, schować, zamocować, gdyż ten wiatr, który wieje, no jest w stanie porwać nam wszystkie właśnie takie niezabezpieczone elementy. No przede wszystkim stan techniczny, czy też budynków, czy ewentualnie drzewa, które rosną, no muszą być zdrowe i mocne, żeby po prostu wytrzymały taki napór wiatru.
Rozumiem, że strażacy, zarówno ochotnicy, jak i zawodowi, są dzisiaj cały dzień w pogotowiu i reagują na każdy alarm.
Tak, oczywiście, cyklicznie teraz cały czas spływają do nas zgłoszenia o zaistniałych tutaj zagrożeniach, więc reagujemy po prostu na każde zgłoszenie. Jeszcze na tą chwilę jesteśmy w stanie jakby do każdego zdarzenia na bieżąco wyjeżdżać.